Pan tutaj na...
A
na...
Nie będziemy tutaj...
dlaczegoście weszli, tam jest autonomia, dlaczegoście o tam, chodźcie o tam, tutaj nie, nawet nie stoicie, tylko tam.
Tak, idźcie stąd wszyscy. Nie, ale my pana musimy zobaczyć.
Chodzicie.
Nic nie zobaczycie, bo nie macie tego prawa.
Ale proszę pana, proszę nie krzyczeć.
Macie urzędnika państwowego? Nie macie, no.
Nie macie tego prawa, to jest moje, ja mam hobby takie i co chcę, będę trzymał.
No.
Proszę nie krzyczeć. Oczywiście, że pan musi spełniać pewne wymagania. Ostatnio rozmawialiśmy.
Ja żadnych wymagań nie będę wszystkich chorych waszych umysłów,
Ale to są hazarskie
Ostatnio,
psychiatrów to rządzą to
przepisy, no.
ostatnio rozmawialiśmy o tym.
Polsko. Wymordowaliście miliony kur, kaczek, gęsi, tyków, świń, w imię czego? Pieniędzy na waszych kontach.
Nie, żadnych pieniędzy na kontach.
Będą plutony egzekucyjne na was. A wy jako organizacja, y, prywatna firma Constellis i co, och, ochraniacie i co cię?
Przestępcza.
Proszę pana, proszę się
No jak?
Czy ktoś do pana krzyczy?
odzywać trochę ciszej. Ja do pana nie krzyczę.
No ale ja was nie wpuszczę tutaj, bo ta pani, mi, ta, ta pani tak mnie naszarpała nerwów.
Ale proszę pana... Ale proszę pana, spokojnie.
No ja do pana nic nie mam.
No, no to, no to, no to...
Prywatnie, jak pan Franek Juśków, a pan tam jakieś, a ta pani, a ta pani mi tak szarpnęła
No,
Spokojnie.
nerwy, że mam na nią oko, powiem tak.
Że, że co? No to jeżeli się...
Prywatnie.
A, że się podoba, że się podoba, tak?
Nawet, nawet nie tylko, że yy, tak, podoba mi się.
no
To tylko
Aha, że się podoba.
ładna, no.
Nic nie zobaczycie, bo nie macie prawa wejść.
zobaczymy e, zwierzęta. Mamy.
Panu niech sobie, niech sobie pokrzyczy.
Oczywiście, proszę bardzo.
Nic nie ma, ja jestem... Nie krzyczę.
Proszę bardzo. Proszę sobie przeczytać.
Ale te papierki sobie, wie pani, można se schować, no.
Ale nie papierki, może pan się zapoznać. Pracownicy inspekcji.
Ja też mogę wydrukować zaraz i...
A wy znacie jesteście morderców, kur, świń, kaczek,
Ale pokazywałam, pokazywałam
Ale
gęsi, nie macie
panu.
proszę pana, już pan, już pan, już pan to mówił, już pan
prawa tu wejść, tu jest autonomia.
Na drogę idź.
to mówił. Już
No, i nie macie prawa
Cały czas pan to samo gada w kółko.
No nie, w każdym czasie przeprowadzać.
wejść. No i to, i to, zobacz pani, żona w ciąży, pani chce mnie
no to, no to ale no,
To
zdenerwować, za chwilę rodzi.
ale no to pan bardziej, ba, pan bardziej denerwuje żonę i podejrzanych niż my.
prywatny denerwować. Idźcie stąd wszyscy, bo tutaj jest teren prywatny.
Bo pan tylko krzyczy.
Wy jesteście zorganizowaną grupą przestępców i, i, i wy jesteście wyszkoleni do mordowania kur, kaczek, gęsi, indyków i do mandatów.
Po, ale po co? Po co to?
Więc y, do tego jesteście, do niszczenia narodu.
Prze, proszę pana,
Polakami jesteście?
proszę, pa, proszę pana, nie krzyczy pan, bo ja do pana
Pytam się was.
Nikt do pana nie krzyczy.
nie krzyczę.
Dobra, nie denerwuj się, no już.
Po co to? Ale po co to panu?
Zaraz panie pójdą i
Ale
Nie macie
już.
po co?
prawa tu wejść, tam jest autonomia, nie macie prawa wejść.
Ale po co? Ale po co pan krzyczy?
Ale ja tylko wam mówię.
Ale nie, pan krzyczy, pan podnosi na nas głos.
Dobra, słucham was dalej. No dobra, już się nie odzywam.
No to da pan spokojnie porozmawiać.
Już się nie odzywam. Słowa.
Nie odbiera pan co prawda od nas pism, ale dostał pan taką decyzję administracyjną w kwestii utrzymywania.
Powiem brzydko, pierdolę decyzji administracyjnej. To w dupę, aż będą małe decyzyjki. No i dalej słucham.
Czemu pan się tak, czemu pan się tak odzywa przy kobietach?
No bo przypania, bo ta pani mnie wkurwiła.
Trochę, trochę kultury, proszę.
Jest bezczelna, weszła. Pan wasz kolega prowadził
No i znowu, znowu pan krzyczy.
Ale pan czyta chyba
bezczelnie, mnie nie było, dzwoni do mnie bezczelnie
Znowu pan krzyczy.
Ale proszę pana,
i mówię, proszę pana, za
napisane, nie?
Ale ja
piętnaście minut będę, bo jadę z zakupów z Białej.
Do pana nikt nie dociera, to co my mówimy.
On pranie poprowadził, pofilmowały, ten pan był w moim imieniu tutaj, bo to moja prawa ręka. No i o te panie weszły bezczelnie.
No od tego są, proszę pana.
I teraz nie wyjdzie, nie, od tego nie są.
Były pouczone, że jest autonomia, no.
I nie wyjdziecie, trudno, zastrzelicie mnie, nawet krokę dalej nie da się, da się, to będą re, rękoczyn, to wam oświadczam jako Irek Juchimiuk, żywy, wolny człowiek, tam jest autonomia i prowincjerzy, proszę opuścić, nie pójdziecie, no nie, akurat
musimy zobaczyć.
ale nie krzyczy pan.
pani nie wejdzie, ani, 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 ani ta pani.
Spokojnie, panie Jurku.
Rozumie pani?
Ale proszę na mnie, proszę na mnie nie.
Ża- nie macie żadnego prawa, jesteś bezczelną bandytką, rozumiesz?
No.
Wymordowałeś miliony kur, kaczek, gęsi, indyków!
Pana, spokojnie, spokojnie.
Świń i macior!
Proszę na mnie nie krzyczeć.
Dobra, spokojnie.
I policja w tym asystowała!
E,
Właśnie kurwa rozstrzelani!
No.
proszę pana, to są groźby karalne.
Te, to ich grobek, toście weszli!
Rozumie pan? Ro, rozumie pan?
Mam autonomię i to jest groźba karalna.
Proszę pana, ja, pan, ja pana rozumiem, ale pan trochę przesadza.
Jeszcze jako zorganizowana grupa przestępcza jesteście tutaj.
Rozumie pan?
Proszę mi opuścić ten teren. A to już was proszę opuścić ten teren.
Tak, teren
Dobry.
Proszę pana.
prywatny jest zabroniony. Zgłoszenie gróźb karalnych.
No.
Proszę opuścić ten teren, mam autonomię.
Ja pana informuję, że pan popełnia teraz przestępstwo.
Ale to wy popełniacie przestępstwo wchodząc na mój teren.
Proszę pana, dobrze pan rejestruje, bo będziemy potrzebowali tego nagrania.
No.
Tak, tak, tak.
Co pan tutaj...
No ale ten pan nic wam nie, nie, no nie
Postępowanie.
Proszę pana,
ten, nie.
Kieruje pan groźby, tak?
e, rozumiemy się?
Jestem narodowcem, mam, mam prawo. Do morderców kaczek, gęsi
Rozumiemy się?
No dobrze. No.
co wam byli winne, żeście tyle wymordowali.
Wylegi, weź wylegitymuj.
Zdrową żywność niszczycie w tym, w tym, w tym, w tym kraju?
Żebyśmy wiedzieli, z kim mamy rozmowę. Z kim mam...
Nic nie będzie spisywać, a nic nie ten.
Nic nie będzie spisywał, my tu, wy jesteście prywatną firmą, umowę mamy, legitymację urzędnika państwowego. Macie umowę, że wy jesteście prywatna firma, ja też. Umowę proszę, wy mamy, schowaj się to
Mamy wszystko legitymację.
No ale to są
synu tam, pokazujesz mi.
Proszę pana, e,
na...
O tobie ile kosztuje, wiesz, na bardzo tego sześćdziesiąt złotych, zdjęcie moje.
e, proszę, pro, proszę pana, e,
Pan pamięta swój PESEL?
Słucham?
Pan pamięta swój PESEL?
Nie, nie pamiętam.
Nie pamięta pan?
My nie, nie podajemy, nie, nie masz człowieku prawa do, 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 do
Ale ja nie podaję, bo my jesteśmy
Ale
takich rzeczy.
e,
będzie pan, będzie pan
wolni ludzie.
proszę, proszę pana, informuję pana, że
świadkiem w postępowaniu.
No ale po co mi to, no?
będzie pan świadkiem w takim przypadku i chcę pana wylegitymować.
No ale ja nie chcę być
No
Będzie pan wezwany na
świadkiem.
to zaraz, zaraz ustalimy, to weźmiemy pana na komisariat i ustalimy pana
sprawę jako świadek.
No ale
dane
Chce pan jechać na komisariat z
nic nie będzie pan
inaczej.
nami?
No.
ustalał, bo ja jestem wolny i z jakiej racji pan tu w ogóle przychodzi, no.
Z takiej racji, że tutaj inspekcja przyjechała sprawdzić dobrostan, a pan tutaj nagrywa.
No. No ale inspekcja, no ale ja nic nie mam do
I
Ale jesteście bezczelni.
inspekcji.
rozumiemy się?
Naruszyliście moją nietykalność, bo ja tam jest,
No ale ja mogę nagrywać, bo,
Proszę
o tam
bo pan też może
pana, pana
powinniście stać.
mnie
nietykalność nie,
Ja powinienem z
nagrywać, no.
nie została
wami tam stać. A wyście tu
Nikt pana nie dotknął.
naruszona. Nikt pana nie dotknął.
Tuście weszli, bez... Tam jest autonomia, nie macie prawa wejść. Za wejście jest pięćdziesiąt tysięcy.
Jak pan się nazywa?
Na razie wasze... Daj no
Słucham? Dar,
Jak pan się nazywa?
Edyta, długopis, kartki wszystkie.
Darek, no.
Jak?
Ty panie to mam, to nie
Da, Darek.
Dariusz?
trzeba, tych panów dwóch.
No.
Weszliście w ogóle na mój teren prywatny. Proszę to
Ale daj mi kartkę,
Informuję, że
nie idą nawet,
długopis.
jeżeli pan poda nieprawdziwe dane,
patrzcie, nie ruszają.
Daj mi kartkę i
Czego nie idziecie?
będą wyciągnięte konsekwencje prawne.
długopis. Ja tych panów spiszę, bo akurat tych panów kuźwa nie znam, tylko z widzenia, bo jeżdżę po Międzyrzeczu trzydzieści razy dziennie, to widzę, ale y, będziecie mieli problem właśnie wy, panowie.
No ale to są hazarskie przepisy, no. No ja jestem Dariusz, no nazwiska nie podaję, bo po co, no.
To co y,
Nie podaje pan.
Nie, nic nie podaję.
robicie? To się zorganizowanej, uprzedzam was, jesteście w zorganizowanej grupie przestępczej.
Dobra, bierzemy pana.
No.
Wchodzicie
Bo jestem wolny i jak będę chciał,
Nie macie prawa wejść.
Znaczy ja to ten będzie mi asystował zgłoszenie.
to ja mogę podać, a tak to, tak jakbym pana na siłę ciągnął.
Niech idą tam, gdzie zgłaszają, kto to zgłosił, tam idą.
No.
Proszę teraz pana to kanalską le, le, legitymację tutaj.
No.
Sierżant Grzegorz Szymański, sierżant sztabowy, to może się pisze, tak by było.
Widzę, że waszemu komendantowi nie, nie dociera, byłem u niego. A pan?
Dzielnicowy rejonu numer dwa Komisariatu Policji w Międzyrzeczu Podlaskim. Numer legitymacji osiem dwa osiem pięć cztery pięć.
A numer dwa to, to tutaj, o nasz rejon tu? Bo ja nie wiem, jaki to nawet jest rejon.
Nie, tutaj nie jest mój rejon.
Jak, jak pana dane?
Moje dane?
Tak?
Michał Grochowski.
O! To pan.
To ja.
Rozmawiałem z panem nieraz przez telefon, no. No i pan wierzy w zorganizowanej grupie przestępczej?
Takie są przepisy, proszę pana. No.
Pan chyba żartuje, no młody człowiek w wieku moich wnuczek, ale dobra.
Ale to są hazarskie, no.
Trzymaj, Edytka, tę kartkę yy, yy, trzymaj.
E, Co, Michał, wchodzimy chwilowo, czy...
I proszę opuścić, naprawdę te panie
No nie ma wejścia.
No.
nie, nie mają prawa wchodzić,
Chyba że macie jakieś inne rozwiązanie.
No.
Nie mamy, po to mamy panów.
bo po prostu nie ma.
No.
Mhm, też.
Dobrze, udostępni pan własnej woli?
Nie udostępnię, nie ma, nie ma nawet mowy, takiej opcji nawet nie ma.
To więcej pani nie przychodzi na teren.
Mordercom kur, kaczek, gęsi, indyków, świń, świń w ciąży i prosiaków nie wpuszczam, bo zniszczycie żywo, zdrową żywność, a ja mam, jestem wolny, żywy człowiek, będę trzymał, co będę chciał.
Ale... Aha. Wylegitymowałeś pana, czy nie?
No nie. Pan nie podaje danych.
Nie poda.
E, zaraz przyjedziemy, przyjdziemy tutaj do pana, dobra.
No.
No nie macie, no i, proszę pana.
Chodź, chodź, chodź. Niech pan nie wyciąga rąk do mnie, dobrze? Bardzo proszę.
Nigdzie nie jedziecie państwo tutaj.
Bardzo pana proszę. Niech pan zostawi
Takim prawem.
No nie wejdziecie, no.
Macie nakaz jakiś?
Niech pan zostawi kobiety.
Słuchajcie.
Spokojnie.
No nie wyjdziecie. Co wy robicie, kurwa, żarty czy co? No nie wejdziecie.
No i sobie wchodzę.
No jak nic nie da, chcecie?
No i sobie wchodzę.
Darek, chodź z tej strony, nagrywaj tych morderców, kurwa, zorganizowaną grupę przestępców, tych bandytów. Pójdziecie na cały świat i, i to jeszcze dzisiaj, na, na ten.
Ale nie wiem, to było informowane, że wy sobie przyjedziecie.
No ja się już kurwa przestałem Gówno to Darek z tej strony na, na, nagrywa, nie, nie macie prawa wejść.
Przyjeżdżacie jak wam pasuje i szczęśliwe jesteście. No. No dobra, no.
Jesteście bandytami normalnymi. Przestępcy, zorganizowaną grupą przestępców. Nie macie prawa wejść i koniec. Wy bandyty wy.
No co, no są kozy i tyle.
Przestępcy jesteście normalnie.
No.
Wy jesteście Polacy? Kat katolicy nawet homo sapiens się powinniście mieć.
Ale to pan nie jest pan od tego, żeby mówić, kto jest przestępcą, a kto nie.
A ja wiem, od czego jestem.
Nie jest pan od tego.
Wiem.
Od tego, że
Nawet się dziewczyną nie ubieraj, bo nie wejdziesz.
od tego są sądy.
No.
Sądy są... Nie, nie, nie ma sądów. Prywatne firmy hazarskie, które nie podpisują żadnych... W, w,
Niestety, żyjemy w Polsce, w tym kraju obowiązują takie, a nie inne przepisy.
No ale po co mają tam wchodzić, no?
nie ma żadnych przepisów. Jestem żywy, wolny człowiek.
Po co wy tam
Celem
Taki
wchodzicie, no?
ocenienia ci jest jeszcze ta świnia.
jest pani obowiązek, żeby tam wejść.
Tak w skrócie.
Ma pan tą świnkę jeszcze?
No jaką świnię, no.
Proszę pana, to jest moja sprawa.
Panie Jurku?
Będę miał, co będę chciał.
No,
No i to wszystko.
A te przepisy to sobie hazarze ustawiają.
to tak nie działa, niestety.
A ja wiem, jak to działa.
No. W ogóle niezapowiadane w ogóle i tak jakby nas nie było, to co, byście tu sobie chodziły, tak?
Jesteście przestępcami, wam mówię, i będzie się, będzie to plutony egzekucyjne już, to już niedługo będą, niestety, po pięćdziesiąt tysięcy wam wystawiam, a wy dostaniecie po sto, dwa razy po pięćdziesiąt, za waszą bezczelność.
No.
No i to wszystko. No.
No się nie przejmują, no, robią.
Dobrze.
Dobrze, to my bardzo tego.
Ka każą i...
Nawet nie wejdziesz, no nie.
Niech pan się odsunie.
No nie, siła się bierzecie, co wy? Darek, nagrywaj, zobaczcie, co ta grupa przestępcza kuźwa robi.
No.
Niech pan się...
Normalnie nie, nie wejdą!
Rozumiesz? Po to, że jestem żywy, wolny człowiek.
No.
Mam autonomię, kurwa.
No.
Rozumiesz? Wy katolicy, kurwa, wy bandyci jesteście.
Po co to się ciągać, panie?
No.
No będziemy się ciągać, trudno, będę w błocie.
No bo nie chce wejść, no, no.
Zastrzelicie mnie. Nie wejdą te dwie panie i koniec.
Dobrze, to poczeka pan.
Nie wejdą.
No to pan z pani se zrobi zdjęcia i już, no.
I skoro pan nas nie uznaje, czy pan policjant może sprawdzić, czy jest świnia?
Nie może.
Pan policjant może.
Nie może.
Nie może?
Prywatna firma, umowę niech mi przedstawi, że ja mam, że ja do dokumentację dałem za umowę i one mogą wejść.
A, bo prywatna... No, no tak, bo jak prywatna to nie. No chyba, że pan ma nakaz albo zezwolenie, no.
A nie macie prawa wejść. No i to wszystko.
Jak pan ma zezwolenie, to bardzo proszę, no.
Udostępni pan wejście?
Ja już po...
Nie udostępnię.
Jeszcze się żona.
Już ja ten potem przyjmą, co będę chciał, bo jestem żywym, wolnym człowiekiem i żadne prawo te bandyckie, tych hazardów mnie tutaj nie,
Panie, proszę sobie wychodzić, gdzie wy będziecie głucha jesteście? Ejże.
Dobra, Michał, bo nie będziemy cyrku
nie dotyczy.
No dobra, chodź pan.
robić.
Co wy chcecie tutaj?
No, no co, zobacz, zobaczcie, co kurwy robią, zobaczcie, co robią.
Spokojnie, panie.
Co wy tutaj chcecie?
Kurwa, co wy tu? Kurwa, żarty? Ty bandytko idziesz! Pierdolona, idziesz ty!
Ejże!
Kobieta, w łap ją, pierdolnij ją!
Czego tu szukacie ode mnie? Wynocha stąd, co wy tu szukacie?
Te bandytkę, walnij ją za włosy ją weź!
Idź stąd! Wynocha! Wynocha, co chcecie?
Te bandytki, ale wy jesteście bezczelni!
Wynocha, o co wam chodzi? O co tutaj chodzi?
Nie,
No nie ma tam świnki, no co chcecie oglądać tam, no.
Nie ma nic, wynocha stąd powiedziane było jasno i wyraźnie.
No.
Wynocha stąd! Wynocha z mojego podwórka, już stąd!
Już nie denerwujcie, pani w ciąży jest, no
Wynocha! Wynocha, bo zaraz...
Łagonie
ten.
Wynocha mi stąd!
Edyta!
Nie
Wynocha!
Przestępcy te!
zapowiadać, nie zapowiadacie.
Mordercy, kurwa, te indyków!
To jest mój teren prywatny, won stąd!
No.
Co się
No.
To moje jest, nie wasze!
Żona prosi grzecznie, no.
Wynocha!
Bądźcie panie ten, no.
Wszyscy stąd, wy tu nie przyjeżdżajcie, to ja tu idę.
Bandyctwo, kurwa!
No skoro potem zobaczycie jeszcze wyżej, wynocha stąd, wszyscy!
Kobieta w ciąży! Wy przestępcy!
Dobra.
Wszyscy stąd!
Pani Edyto, nie denerwować się, no.
Szkoda, co wchodzicie.
Tak, bo tego, tego, tego pana
Dawaj, się nagrywam.
Jakim prawem?
mamy, a te, tego pana...
Wiej.
Wchodzicie. Ja tego nie życzę wam. W ogóle.
Tak przestępcy robią. Zobaczcie, jak kry kryminaliści, bezczelni bandyci robią. Zobaczcie, jak, jak mordują ludzi. Zobaczcie, o przestępcy. Panie Grochowski, myślałem, że pan jesteś katolik, pan jesteś przestępcą! Normalnym!
Chodzi w darki, co?
Że oni mają grupy przestępcy i pan bierzesz udział. Ja wam dam tu wchodzenie, wy przestępcy, kryminaliści. Mafia hazarska. Ale od, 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 odpowiecie za to. Zobaczcie, jak przestępcy robią. Jak się zmusza. Darek, nie podawaj. Umowy nie masz.
Nie podamy, bo ci mandat lepiej.
Jakiej umowy?
On jest prywatna firma, a, a, wy, a, a, a wy też nie jesteście żadną policją ochrony mienia żydowskiego, kuźwa.
Proszę pana, yy, waży pan słowa.
Ja wiem, co mówię. Znam prawo.
Tutaj jest zakaz wstępu.
To dopiero, zobacz, co się dzieje. Ale mafia.
Siostrunia twoja kochana, bo anonimowy członek grupy.
To nie chodzi o to, czy anonimowe, czy nie. Jesteśmy wolni, żeby no, co chcemy, ile chcemy. Żadni przestępcy, kryminaliści, mordercy nie będą tego robić. Bandyci. Wymordowaliście wszystko. Na końcu bo się wy wymordowani. Przestępcy. O tak się robi.
Nie krzyczy pan, teraz jest właśnie pan na drodze publicznej.
Oto jestem, metr dwadzieścia pięć jest moje, wyobraźcie sobie. O, jestem na swoim. O.
Ale do nas doszliście, to było dobrze, jak doszliście do nas, bez, jakim prawem, bez, bez, bez nakazu.
To jest autonomia. Trzeba najpierw czytać. Trzeba najpierw czytać. Darek, bo przykro mi, że pan bierze w tym udział.
No co tam, panie Jurku?
Wie pan, myślałem, że pan jesteś mądrzejszy.
A, a mi nie jest przykro. Mi przykro z pana z powodu z pana zachowania.
Tak?
Tak.
A mi z pana zachowanie jest przykro. No trudno. Darek, jedziemy. Bo mamy, musimy na kieliszek chleba zarobić.
Nietykalność cielesna.
Naruszacie właśnie nietykalność cielesną i, i, i tak dalej. To wy inaczej naruszacie. W bezczelni. No.
Gdyby pan się zachowywał jak człowiek, to by było wszystko dobrze.
Nie mają prawa wejść i wy nie macie prawa. Prywatnie owszem, mogę pana zaprosić jako pana Grochowskiego.
Ale mają prawo, proszę pana.
Nie, nie mają prawa, to są przestępcy. A wy ich ochraniacie jeszcze, przy, nielegalnie nawet broń macie.
Przecież były już te kobiety. I
Ale mnie nie było. Na siłę weszli.
był pan.
Było jeden radiowóz policji, drugi i, i ten, tylko tamci pojechali.
Ale był, był pan wtedy.
Nie byłem. To przyjechałem już po wszystkim. To te panie mnie mandatami straszyły, że po pięćset złotych. O tutaj sobie stał.
No jak pan nie dostosowuje się do przepisów?
Żadnych przepisów tu nie uznaję, bo żadnych przepisów nie ma.
Daj pan spokój.
Nie, nie dam to, wydajcie spokój. Te panie są mordercami.
Proszę mnie nie obrażać.
Ja, ja się nie obrażam, tylko mówię. Ja stwierdzam fakt. No, po prostu stwierdzam fakt.
Michał, ty masz tutaj dane, tak?
Kogo? Pana? Zaraz.
Pan nie możesz nawet udostępniać moich danych.
Czego?
Jest RODO i to jest za, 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 zakazane, no.
Przecież pan nie uznaje żadnych przepisów.
Przecież pan, nie wiem, przed chwilą,
Jakie
No ale nie możesz pan dawać.
przed chwilą powiedział, że urzędnik...
Konstytucja mnie chroni, jaka by nie była.
O proszę, konstytucja. A co konstytucja mówi?
Pan.
Czytał pan całą konstytucję? Że należy, zwie...
Od góry do dołu.
że, że należy zwierzęta też traktować?
A ja...
Normalnie?
A ja, a ja, ja, traktuję, ja traktuję nienormalnie, a co wam do moich zwierząt?
Ale my chcemy sprawdzić. Ale my... Ale nie krzyczy pan na mnie.
Kurwa, co wam do moich zwierząt?
Ale nie krzyczy pan.
Rozumiecie?
Nie krzyczy pan.
Już się zaczyna, już.
Nie krzyczy, bo ja na pana nie krzyczę.
Już się zaczyna.
Ja na...
Jesteś wyszkolony w tym, tak?
Ja na pana nie krzyczę.
No, super.
Dlaczego pan podnosi na mnie głos? Skoro pan, skoro pan tak czytał konstytucję, to chyba...
Znam wszystko w paznokciu, mam. Dobra, nie będziemy dyskutować, ja nie mam czasu. Za każdą minutę mi za, zapłacicie, bo ja już muszę jechać. Proszę, chcecie sobie tu stać, to stójcie aż w, zarośnięcie chwastem.
Dobra, pana.
Jedziemy na komisariat. Do widzenia. To już skonała, tak?